Witam. W tej prezentacji omówimy sobie modyfikację zleceń w systemie NobleMarkets. Aby zmodyfikować zlecenie, należy przejść do okna Terminal, następnie w zakładce Handel należy kliknąć prawym przyciskiem myszy na wybranym przez nas zleceniu, które chcemy zmodyfikować, a następnie wybieramy opcję Modyfikuj lub usuń zlecenie. W nowym oknie mamy dwie możliwości. Możemy dodać zlecenie Stop Loss i zlecenie Take Profit. Zacznijmy od dodania zlecenia Stop Loss, które będzie zabezpieczać nas przed nadmiernymi stratami w przypadku, gdy trend rynkowy się odwróci. Następnie wybieramy opcję Modyfikuj. Jak widzimy na wykresie, zlecenie Stop Loss zostało dodane. Mamy transakcję sprzedaży, więc zlecenie Stop Loss powinno być powyżej. Dodajmy teraz zlecenie Take Profit. Ponownie klikamy prawym przyciskiem myszy na zleceniu, wybieramy opcję Modyfikuj lub usuń zlecenie i w zakładce Take Profit podajemy poziom. Wybieramy opcję Modyfikuj. Widzimy również drugą linię oznaczoną TP jako Take Profit, która będzie zabezpieczać nasze zyski. Zlecenia te możemy również modyfikować na wykresie. Aby zmodyfikować poziom Take Profit, należy przytrzymać lewym przyciskiem myszy linię oraz przyciągnąć do poziomu, na którym chcemy ustawić takie zlecenie. Jak widzimy, z lewej strony system automatycznie przelicza nam wartość Take Profit. Podobnie możemy zrobić ze zleceniem Stop Loss. Modyfikacja to również częściowe domknięcie transakcji. Aby domknąć część transakcji, w tym przypadku mamy 1/10, więc możemy domknąć połowę transakcji. Należy kliknąć prawym przyciskiem myszy na zleceniu, wybrać opcję Modyfikuj lub usuń zlecenie. Następnie wybieramy typ, egzekucja natychmiastowa Wskazujemy wolumen transakcji, który chcemy domknąć. W naszym przypadku będzie to 5 setnych oraz potwierdzamy, wybierając opcję Zamknij. Jak teraz widzimy, zlecenie zostało częściowo domknięte. Dziękuję za uwagę.